Dzień dobry, Bartosz Sawicki, Dom Maklerski T M S Brokers. Kurs euro U S D mozolnie pnie się powyżej poziomu jeden trzydzieści sześć. Natomiast wczoraj na Wall Street obserwowaliśmy dosyć mocne spadki. Takie otoczenie to tradycyjnie środowisko niesprzyjające złotemu, jednak kurs euro P L N osuwa się pod granicę cztery trzynaście. Polską walutę wspiera napływ kapitału na rodzimy rynek długu. Warto odnieść się w tym kontekście do perspektyw inflacji, bo to właśnie oczekiwania na to, że przed nami okres bardzo niskiej inflacji, a w dwóch miesiącach czy trzech miesiącach, zgodnie z naszymi prognozami, nawet deflacji, wspiera strumień kapitału płynący w kierunku rodzimych obligacji. Spodziewamy się, że w czerwcu dynamika C P I wyniosła zaledwie zero przecinek jeden procent rok do roku. Wstępne szacunki sugerują, że w lipcu i sierpniu dynamika C P I ukształtuje się na poziomie minus zero przecinek cztery rok do roku, natomiast we wrześniu odbije do zaledwie minus zero przecinek dwa procent w ujęciu rocznym. W rezultacie spodziewamy się, że niskie rentowności rodzimych obligacji skarbowych będą wspierać siłę polskiej waluty. Jednak nie uważamy, by Rada Polityki Pieniężnej zdecydowała się na obniżkę stóp procentowych w obecnym otoczeniu makroekonomicznym. Warto odnotować chyba w ostatnich godzinach kilka wypowiedzi decydentów, którzy tradycyjnie zaliczani byli do orędowników redukcji kosztu pieniądza, mianowicie profesor Zielińskiej-Głębockiej, profesora Bratkowskiego oraz profesora Belki. Wspomniana trójka dystansowała się dosyć wyraźnie od koncepcji luzowania polityki pieniężnej w obecnym środowisku. Tak więc jeżeli nie będziemy mieli do czynienia z głębszą niż zakładamy deflacją, bądź też silnym spowolnieniem gospodarki, a to również nie jest scenariusz bazowy T M S Brokers, tak długo w Radzie nie zbierze się większość zdolna do tego, by przegłosować decyzję o obniżce stóp procentowych. Dziś warto zwrócić uwagę przede wszystkim na protokół z ostatniego posiedzenia F O M C. Jednak dopóki amerykański rynek pracy cały czas zdrowieje po ostatnim kryzysie, jednak bez poprawy w zakresie dynamiki wynagrodzeń, dopóty Fed nie będzie zmieniał kształtu swojej polityki, ani również nie powinien zaostrzyć retoryki. Dlatego też wpływ na notowania tego wydarzenia powinien być stosunkowo umiarkowany. Warto natomiast z pewnością zagłębić się w treść protokołu ze względu na fakt, że będą w nim zawarte opinie trzech nowych decydentów, którzy w tym roku dysponują prawem głosu: Pine, Brainard i Mester oraz Stanleya Fishera. Dziękuję za uwagę i życzę udanych inwestycji.